Dzień dobry. W niektórych sklepach w Holandii nie da się już kupić świeżych produktów takich jak nabiał i warzywa. O powodach protestu holenderskich rolników powiemy za chwilę, ale wcześniej o zdrowiu psychicznym najmłodszych. Środa, 6 lipca, zaczynamy Teleexpress. Coraz bliżej historycznego rozszerzenia NATO. Po podpisaniu protokołów akcesyjnych przystąpienie Szwecji i Finlandii musi być ratyfikowane przez wszystkie państwa członkowskie Sojuszu. Do polskiego Sejmu trafiły odpowiednie projekty ustaw. Głosowanie jutro. Sejm po poprawkach Senatu kończy pracę nad kolejnymi ustawami składającymi się na rządową tarczę antyinflacyjną. Posłowie zajmą się m.in. wakacjami kredytowymi i ustawą o dopłatach do zakupu węgla. Rośnie napięcie w Holandii. Policja otworzyła ogień do protestujących rolników. Władze postawiły również wojsko w stan gotowości. Farmerzy nie godzą się na rządowy plan ograniczenia emisji azotu, który doprowadzi do likwidacji części gospodarstw. Wracamy do kraju. Liczy się siła, szybkość, wytrzymałość i odpowiednia motywacja. W Szkole Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie trwają egzaminy wstępne. W tym roku chętnych jest prawie 450, a miejsc zaledwie 60. Ziemia lubańska na Dolnym Śląsku jest pełna skarbów. W ubiegłym roku odkryto zbiór średniowiecznych i wczesnonowożytnych zabawek, a teraz 14-latek z Nawojowa Śląskiego znalazł kolejny interesujący zabytek. Wybitni twórcy ludowi oraz organizatorzy przedsięwzięć artystycznych upowszechniających folklor uhonorowani w Zamku Królewskim w Warszawie wręczono nagrody imienia Oskara Kolberga. On ma wzięcie latem, ona jesienią. Arbuz i dynia pochodzą z tej samej rodziny, ale różni je kolor, smak, zapach i tylko gabaryty mają podobne. Król lata arbuz, bo o nim teraz mowa, w upalne dni wchodzi cały na czerwono i świetnie gasi pragnienie. Okazałe sztuki na straganach dostępne są nie tylko w dzień targowy. Sport w Teleexpressie zaczynamy od zwycięstwa Lecha Poznań w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów. Kolejorz nie był faworytem, ale na własnym boisku pokonał azerski Karabach Agdam 1-0. Muzyka. Wieczorem w Warszawie wystąpi amerykańska formacja Five Finger Death Punch. Mistrzowie ciężkiego grania zagrają najbardziej znane utwory. A teraz już Marek Sierocki i nasz cykl Młodzi Polscy Artyści. Stonka ziemniaczana to od lat postrach rolników. W czasach PRL-u wmawiano, że źli imperialiści zrzucili ją z samolotów. Dziś już nikt takich bzdur nie opowiada, ale stonka nie daje o sobie zapomnieć i ma spore pole do popisu poza polami uprawnymi. Na koniec coś na ząb, proszę bardzo. Zapiekanka. No cóż, powiedzmy to sobie wprost. Nie wygląda, ale może smakuje. Zapraszam na jutro i za chwilę do TVP Info. Do widzenia.
Dzień dobry Państwu, to jest Teleexpress Extra. Z przyjemnością witamy się z Państwem i zapraszamy na przegląd kolejnych ciekawostek. Przed atakiem Rosji na Ukrainę pracował jako biolog. Teraz został klucznikiem. Mieszkaniec Irpienia przechowuje klucze do mieszkań swoich znajomych, którzy opuścili domy, uciekając przed wojną. Strażacy są zawsze tam, gdzie toczy się walka o ludzkie życie i mienie. Ich praca to gotowy scenariusz na niejeden film akcji. A teraz już wiadomo, że może też stać się inspiracją do tworzenia muzyki. Zielono im w Raciborzu w szranki stanęli miłośnicy ogrodów z bloków, domów czy miejsc pracy, bowiem trwa miejski konkurs na najpiękniej ukwiecone miejsce. Wakacje z telefonem. Jeśli jest w nim aplikacja Paszport od kuchni, to rosną szanse, że będą udane. Dzięki niej można poznać piękne krajobrazy, lokalne przysmaki i kultowe albo całkiem nieznane zakątki Kujaw i Pomorza. Pochodzą z różnych części świata, ale mają wspólny cel. Ponad 20 wolontariuszy remontuje w Gliwicach dom dla uchodźców z Ukrainy. Wkrótce schronienie znajdą tam rodziny, których mieszkania doszczętnie zniszczyły rosyjskie pociski. Jak wyglądał gorgozaur, kuzyn T-Rexa? No, wystarczy pojechać na aukcję do Nowego Jorku, ale można oglądać dalej Teleexpress Extra, bo zaraz podamy wieści o osobniku sprzed milionów lat, a wcześniej inne propozycje w skrócie. Proszę. To coś dla tych, którzy są miłośnikami fortyfikacji i kolejnictwa zarazem. W tunelach Międzyrzeckiego rejonu umocnionego rozpoczęły się testy kolejki, która uatrakcyjni zwiedzanie podziemnych tras. W kalendarzu roi się od nietypowych świąt. Dziś dzień pocałunku, jutro czekolady, ale to wszystko nic przy święcie, które opanowało gminę Przemyśl. 14. raz z rzędu wszystkimi podniebieniami rządził pieróg. A ponieważ apetyt rośnie w miarę jedzenia, były stanowiska pierogowe i pierogowe konkurencje. A na mapie bocianów w bród, proszę bardzo. Wielbiciele pamiątek z przeszłości, szczególnie tej bardzo odległej, już mogą zacierać ręce. Na aukcję w Nowym Jorku jeszcze w tym miesiącu trafi szkielet dinozaura pamiętający czasy sprzed 76 milionów lat. To gorgozaur, kuzyn T-Rexa, którego obecność na licytacji jest wyjątkowym wydarzeniem. Do piłkarskiego mundialu w Katarze jeszcze kilka miesięcy, ale fani kobiecej piłki już odliczają godziny do Mistrzostw Europy, które zostaną rozegrane w Anglii. Pora na muzykę i w tej części Marek Sierocki dziś porozmawia z młodą wokalistką, która nagrała piosenki Gwiazdy sprzed lat. Więcej w rozmowie. Zapraszam.
Cześć.
Z Alabamy wracamy do Polski. To już koniec. Spotkamy się jutro, ale teraz też będzie ciekawie, bo program O co chodzi prowadzi Krzysztof Skowroński. Do widzenia, dobrego popołudnia.